Siemanko, z tej strony Power, chciałbym wam pokazać, jak kupuję Rosę za właśnie tą dziewiętnaście gemów. Uzbierałem te dziewiętnaście gemów wręcz na farcie, bo otworzyłem Big Boxa i mi wy-, wypadły te trzy gemy. Ym, zagrałem sobie nią dwie gierki, więc możemy już chyba przechodzić do kupowania, bo nic więcej nie mam do gadania. Ona jest za dziewiętnaście gemów, mam też idealnie ym, dziewiętnaście gemów i uwaga, kupujemy ją. Okej, mamy ją. Mamy cztery na cztery. Rzadkie postacie. Lecimy z testowaniem jej. Nie grałem nigdy na, na tym tym, chyba że na wypróbowaniu ym, na live, na live'ie, na, ym, na tej jaskini treningowej. No i wszyscy Rosy tu są. Go, go, go. Okej. Dobra. W ogóle jest bardzo fajny atak tej Rosy. Mi się bardzo podoba. Zagramy sobie nią dwie gierki, myślę. Nie więcej. Ajajaj, przegrałem, ale mamy trzecie miejsce. To jest bardzo ważne, że mamy te trzecie miejsce. I możemy go... Mamy plus sześć. Bardzo fajnie. Mi się pod-, podoba chociaż. Jak widzicie, em, zaraz biję te mm, pięć tysięcy. Nagrywa się wszystko, musiałem sprawdzić. I lecimy z drugą gierką. To chyba będzie ostatnia, wiecie? Dobra, mamy ją. Dobra, <laughs> tam troszeczkę strollowałem ją. No bo zabrałem mi tego Perkupsa, ktoś tam jest, tak wiem.
Ajajaj. Siódme, siódme miejsce chyba. Siódme miejsce, tak. Plus trzy. Chciałem troszeczkę tam jakby tak przykoksić, żeby mm, zabić tą Rosę i zebrać jej parę cubesa, no ale wjechała na tym potionku. Druga Rosa. O fuck. O nie! O kurczę, no to mamy pograne sobie. Zero, na szczęście. To sobie pograłem. Po co ja używałem tego, tego? Um, po co ja używałem um, autoataku? Nie wiem po co. Idziemy. Ja ją przycisnę. No nie, no nie mam szans, bo ona... Czy tam on, to jest chyba on. Przyciśnie mnie. No to nie, zmarnowany ult, fuck. Hmm. Tu jest ten bo i chciałbym go zabić, ale tu jest Rosa, kurde. Ja chcę tylko zabić tego bo, ale chyba mi to nie wyjdzie. Chcę jakoś powoli nabijać ulta na nich. Przepraszam, że tak ci omówię, ale nagrywam to z rana. Muszę wyjść, żeby nie, przyta- nie, przy... nie przyczasnął. Skitram się na chwilę. Wow, ono jest jeszcze na potionku. No to chodźcie do mnie wszyscy. Pozdro.
I tak nie żyję, więc mogę się pożegnać z życiem. No, nie mam szans. Mogę jeszcze przeczekać, ale by mnie tak po pomalutko obijał mnie, więc i tak nie miałem się, nie miałem szans się uleczyć. Więc chyba zagrałem trzy gierki, ale mniejsza. Mam nadzieję, dobra, będziemy kończyć to i mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek, odcineczek. Zostawcie subika na kanale, łapeczkę w górę, skomentujcie i siemanko do następnego live. Live będzie około chyba piętnastej lub czternastej. Siema.